Le spie, alla faccia di chi lo va a dire.
Czekający nas mecz to zdecydowanie najważniejsze spotkanie tej fazy rozgrywek. Miło powitać Państwa i zaprosić na dzisiejsze spotkanie. Wydarzenia na boisku komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Oby postawa obu drużyn spełniła oczekiwania kibiców.
Dziś zobaczymy, jak Cracovia gra przeciwko Wiśle Kraków. Ustawienie zespołu Cracovii właśnie na Państwa ekranach. Czy będzie prowadzenie? Dobra obrona!
Nie sądzę, aby ktokolwiek z widzów na trybunach czy przed telewizorami dzisiaj się zawiódł. Derby rzadko są nudne.
Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. Dawid Kort. Rafał Boguski. Goście prezentują w tym sezonie żelazną konsekwencję i dyscyplinę w defensywie. Dzisiaj o zwycięstwie może zadecydować jedna bramka.
Linia obronna gości jest istotnie w tym sezonie wręcz nie do przejścia. Gospodarze muszą zagrać bardzo mądrze, jeśli...
To może im dać prowadzenie. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Strata, co zrobi przeciwnik? Jest okazja do strzału. Groźnie, ale zdążyli na czas. Cracovia przed szansą na zdobycie gola. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Pan gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Umiejętność bycia w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie jest kluczowa dla rasowego napastnika. Spodziewał się takiej reakcji bramkarza i fantastycznie ją wykorzystał.
Racja, Darku. Z pierwszym strzałem bramkarz sobie poradził. Przy dobitce nie miał nic do gadania.
Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Dawid Kort. Uwaga, popatrzmy, atak Wisły. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Ryzykowna, ale udana interwencja. Bogucki. Tracą piłkę. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Out, piłka dla Wisły. Rafał Boguski. Wulnet Basza. Budziński. Out dla Cracovii. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Mirosław Czowilo. Oddaje strzał. Był gdzie być powinien. Będziemy mieli rożny dla Cracovii. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Bramkarz próbował, wyciągnął się, już się wydawało, że sięgnie piłki. No i w zasadzie sięgnął, ale za mało, żeby nie wpadła do bramki.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Dawid Kort. Rafał Boguski. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Dobre, dalekie wybicie. Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Jest okazja! Od rzutu rożnego Wisła Kraków. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Jest przejęcie i mają szansę. Ma na skrzydle dużo swobody.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Szansa dla Wisły. To może być bramka kontaktowa? Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
Z tego podania może być... Będzie strzelał? Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Tego nie dało się nie trafić. Mocno i w dodatku z bliska.
Bardzo dobra akcja, szybkie, zaskakujące wejście w pole karne. Uderzenie nie do obrony. Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Michał Helik. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobre, skuteczne podanie. Strata, co zrobi przeciwnik? No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Budziński. Mirosław Czowilo. Popatrzmy, Cracovia w natarciu. Jest szansa na dogranie. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Budziński. Strzela! Wulnet Basza. Rafał Boguski. W ostatniej chwili przejęli. Może dośrodkować. Piłka wybita przez obrońców. Dwa do jednego.
No i rozpoczęła Wisła Kraków drugą połowę spotkania. Miejmy nadzieję, że to będzie równie ekscytujące czterdzieści pięć minut. Świetna obrona. Out dla Cracovii. Michał Helik. Ryzykownie, ale udanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Dobrze udało się przeciąć to podanie. No, przydałoby się dośrodkowanie. Dogrywa nieco za siebie. Budziński. Boguski. Budziński. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Out. Cracovia wznowi grę. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Mirosław Czowilo. Mateusz Cetnarski. Cracovia przed szansą na zdobycie gola. Uwaga, strata i... Zdecydował się na strzał. Tym razem nie udało się trafić.
Ale gra dzisiaj znakomicie, jest naprawdę groźny.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym.
Przejęli piłkę, popatrzmy. Z tego podania może być bramka. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Zmieniany zawodnik ma na koncie żółtą kartkę. Dawid Kort. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Jest szansa na kontratak. Mirosław Czowilo. Dawid Kort. Jesus Imaz. Uwaga, popatrzmy, atak Wisły. Szansa! No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Trener uznał, że konieczne będą zmiany. W... Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Miało być ładne dośrodkowanie, ale nie wyszło. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Uciekł obrońcom. Ależ wspaniale! Za chwilę Wisła Kraków rozpocznie z narożnika boiska. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Dostał piłkę, co z nią zrobi? Piłka zatrzymana przez rywala i wybita. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Dobrze, do przodu. No, mogą teraz skarcić rywali. Mateusz Cetnarski. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczny moment.
Mateusz Cetnarski. Niecelne dośrodkowanie wyjdzie za linię końcową. Za chwilę zmiana w składzie drużyny Wisły Kraków. Minęła osiemdziesiąta czwarta minuta. Tylko sześć minut do końca. Blisko już do bramki. Mateusz Cetnarski. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Mateusz Cetnarski oddaje strzał. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Wulnet Basza. Jest szansa! Ajajaj, pięknie gol! Ależ niesamowity obrót sprawy! Tuż przed końcem wydzierają rywalom zwycięstwo w tych derbach.
Uparcie dążyli do wyrównania i w końcu się udało. Kibice na trybunach szaleją z radości.
Fantastyczne uderzenie. Piłka odbiła się od poprzeczki i zatrzepotała w siatce.
Ale świetny strzał. Powtórki takich bramek można oglądać bez końca.
Wynik dwa do dwóch powinien sprawić, że oba zespoły zintensyfikują akcje ofensywne. Mecz kończy się remisem dwa.